Jak narodził się festiwal Never Seen In Bydgoszcz?
Z braku narodził się w związku z tym, że ostatnie bydgoskie kino jednosalowe, czyli kino Adria, upadło. No i z tego braku się narodził, po prostu. Z potrzeby.
A kino Adria jest chyba taką ostoją kina ambitnego. Masz jakiś związek z Adrią? Sentyment?
To nie jest kino, które jest moim ulubionym kinem z bydgoskich kin, które kiedyś istniały, ale no jest jedynym, które jeszcze funkcjonuje. No i dlatego też padło na to. Tam jest sprzęt odpowiedni do tego, żeby takie filmy wyświetlać. No i w związku z tym jest to kino wybrane, ale nie dlatego, że jest jakoś tam sentymentalny duży związek, bo w Bydgoszczy było dużo więcej ciekawszych miejsc.
Poprzednia edycja festiwalu odbyła się na początku lutego. Planujecie taką częstotliwość zachować?
Trzecia edycja, czyli ta, która teraz będzie pod koniec marca, będzie ostatnią z takiej pierwszej serii. Potem będzie długa przerwa i następne będą dopiero w nowym sezonie, czyli właśnie jesień, październik, będzie czwarta edycja, czyli będzie raz dłuższa przerwa.
A popularność rośnie chyba z tego, co czytałam.
Tak, absolutnie. Tutaj wielkie podziękowania dla wszystkich bydgoszczan, którzy się pojawili na tym festiwalu. Wszyscy uważają, że w Bydgoszczy nie da się takiego rzeczy robić, ale a to właśnie udowadnia, że tak, że jest spora grupa ludzi, która jest mocno zainteresowana dobrym, ambitnym kinem, które można oglądać w kinie, a nie w multiplexie, bo to jest zupełnie inna filozofia oglądania filmów. No i ta frekwencja rośnie. Z festiwaliku na festiwalik jest coraz więcej ludzi.
A co cię najbardziej denerwuje w tych dużych kinach, multiplexach?
Po pierwsze, to są filmy, które są selekcjonowane w sposób tylko i wyłącznie, wyłącznym kryterium jest komercyjność, czyli czy film się sprzeda, czy nie. Nie jest ważne, czy to jest film dobry, czy nie, tylko ważne jest, czy się sprzeda, czy nie, czy miał dużą reklamę, czy nie, czy jest kontrowersyjny, czy nie jest kontrowersyjny i tylko i wyłącznie to jest najważniejsze w multiplexach, czyli to, żeby zarabiać na tych filmach pieniądze. I denerwuje mnie to właśnie, że one są selekcjonowane w ten sposób, no i to, że multiplexy to jest, no, to nie jest mój anturaż, to nie jest kino, które jest dla mnie kinem, to jest jakaś, no nie wiem, masowa sprzedaż kultury, powiedzmy, no. To jest coś, co napisałem chyba przy pierwszym promotekście, czyli konsumowanie kultury tak, jak się to robi w McDonaldzie na przykład. No nie wiem, to jest zupełnie inna filozofia, to nie dla mnie jest.
A jak wy komponujecie program? Jak szukacie, z jakich źródeł korzystacie, żeby wiedzieć, co jest dobre na świecie?
Dobór filmów staramy się robić, no, przeszukujemy strony internetowe, dzwonimy do innych kin, które jeszcze filmy puszczały, szukamy premier, które są ciekawe, które miały dobre recenzje, które są polecane przez specjalistów i które dla nas są też interesujące. Bracia Karamazow to jest naturalny wybór, bo to jest i Petr Zelenka, który jest świetnym reżyserem czeskim i tu jest jeszcze połączenie polsko-czeskiej produkcji, a w tle jest rosyjskie wielkie dzieło, więc to jest bardzo interesujący film z wielu punktów i wielu poziomów. Ja tego filmu nie widziałem, ale chcę go obejrzeć, dlatego został też sprowadzony. To samo tyczy się wszystkich innych filmów, które będą teraz na trzeciej edycji.
Mhm. A przez te wszystkie edycje, które z filmów były twoim takim najbardziej osobistym wyborem, które prywatnie też bardzo cenisz?
Na pewno przy drugiej edycji Spotkania na krańcach świata Wernera Herzoga, Herzoga to jest film, który bardzo mnie interesował od dawna już. To nie jest nowa produkcja, bo to jest z 2007 roku, czyli film, który już od dawna jakby gdzieś tam się w Polsce w kinach pojawiał. Niedawno była też wydana płyta DVD. Ja tego filmu też nie widziałem na DVD wcześniej, ale bardzo chciałem go obejrzeć właśnie w anturażu kinowym, właśnie w specyfice oglądania filmów w kinie, a nie w telewizji czy na DVD, bo to jest zupełnie też inna jakby filozofia oglądania. I to był ten jeden z takich bardzo ważnych filmów, który od dawna chciałem obejrzeć. A teraz na pewno to są ci bracia Karamazow i Okruchy Pamięci Pauline. To jest też film, który wydaje mi się bardzo ważny i który mnie też interesował od dawna. Chcieliśmy sprowadzić na którąkolwiek z tych edycji, to jest taki film, który od dawna też nas interesuje, mnie i Krzysztofa, czyli Eastern Promises. To jest film Cronenberga z 2007 roku, w której w jednym z drugoplanowych ról pojawił się Jerzy Skolimowski i chcieliśmy to pokazać przy pierwszej edycji, w czasie kiedy puszczaliśmy Cztery noce z Anną, ale nie udało się. Okazało się, że w Polsce w ogóle ten film nie był dystrybuowany. To też jest w ogóle rzecz, która warta jest zauważenia, że już zostawiając kwestię Bydgoszczy, ale Polska jest omijana przez dużą ilość bardzo interesujących filmów. I być może Never Seen In Bydgoszcz przekształci się w ogólnopolski festiwal, to już trochę zdradzę, czyli Never Seen In Poland, i będziemy sprowadzać filmy, które nie miały swojej premiery kinowej w ogóle w Polsce. A jest ich bardzo, bardzo dużo.